Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu kilka wykresów spółek. Z lewej strony mamy spółki, o których dziś będziemy rozmawiali. Zaczynamy od NST. Spółka odpada od oporu na poziomie 2 zł. Jeżeli uda się zamknąć tydzień powyżej poziomu 2 zł, mamy sygnał kupna ze stop loss na 1,39. Będzie to zagranie na aproksymację prawego ramienia formacji RGR z zasięgiem minimalnym 12,53. Analiza poparta jest wysokim wolumenem za ostatnie 2 miesiące. Są to, jak widzimy, wolumeny rekordowe. Z ciekawym układem mamy do czynienia na spółce NGG. Wybiliśmy właśnie linię szyi na poziomie 35 groszy, zasięg minimalny to poziom 1,24. Co więcej, właśnie teraz ma miejsce ruch powrotny do tej linii. Zatem albo kupujemy już ze stop lossem poniżej 35 groszy, albo czekamy na wybicie poziomu 50 groszy i tam zajmujemy pozycję ze stop lossem na poziomie 35 groszy. Jeżeli nie mamy czasu na monitorowanie wykresów w trakcie sesji, co jest absolutnie zrozumiałe, bo wszyscy są bardzo zajętymi osobami, to jeżeli zamkniemy tydzień poniżej poziomu 32 grosze, to będzie oznaczało, że należy pozycję zamknąć. Ciekawe rzeczy widzimy na spółce Lotos. Mamy wyjście z formacji RGR, ale tym razem dołem. Zasięg minimalny ruchu to 26 zł 87 groszy. Jednak to nie jest tak proste, jakby się mogło z pozoru wydawać. Dlaczego? Ano dlatego, że Lotos wykonuje ruch powrotny do konsolidacji i ta konsolidacja trwała, jak widzimy, 10 lat. Zatem wracamy do maksimum 10-letniej konsolidacji, która została wybita. Okolice poziomu 40 zł stanowią naturalne wsparcie i to wsparcie bardzo mocne. Oczywiście wskaźniki trendowe ustawione są na sprzedaż, no bo jak inaczej w przypadku takiego spadku. Zatem zwolennicy Polskiej Szkoły Inwestycyjnej mogą spróbować zacząć podbierać. Oczywiście pod warunkiem, że zdają sobie sprawę z tego, iż kupują tak zwany spadający nóż. Jeżeli Lotos spadnie poniżej 40 zł, to muszą w swojej strategii zakładać, że będą dobierać kolejną paczkę poniżej poziomu 30 zł, czyli na zasięgu RGR. Wstępnie jednak możemy przyjąć, że poziom 40 zł powinien Lotos przynajmniej na jakiś czas wybronić. Jest to o tyle istotne, że podobnie zachowuje się PKN. Bardzo mocne wsparcie w strefie 50 zł, jest to maksimum z 2005 roku i zejście poniżej 50 zł dla zwolenników Polskiej Szkoły Inwestycyjnej jest to okazja do kupowania przy założeniu, że to wsparcie się wybroni. Największy wolumen, zauważmy, ponad 30 milionów akcji mamy na tej świecy. Tutaj kupował gruby. W tej chwili mamy ruch powrotny do połowy tej świecy. Na ten moment trend jest wzrostowy. Zakładamy, że gruby Postąpił słusznie. W którym jednak miejscu przyznać się do błędu? No, sprawa jest bardzo prosta. Poziom 1,10 na zamknięcie miesiąca. Miesiąc kończy się za 5 dni. Będzie naszym stop lossem. Jeżeli zamkniemy miesiąc poniżej poziomu 1,10, mamy sygnał sprzedaży. Dopóki tak się nie stanie, zakładamy, że mamy do czynienia z odwróconą formacją RGR popartą wysokim wolumenem. Widzieliśmy przed chwilą, gdzie gruby zajmował pozycję. Gdyby ten scenariusz miał się zrealizować, to mamy dwa poziomy oporu po drodze. Pierwszy to jest 2,06, czyli górne ograniczenie chmury, a w przypadku pokonania 2,06 poziom 8,41. Nikt nie wie, co będzie, ale to jest problem grubego, aby dowieść ceny do tych poziomów, o których wspomniałem przed chwilą. Jeżeli zejdziemy poniżej poziomu 1,10, to gruby zaczyna być poniżej swoich średnich cen, gdzie dokonywał transakcji. Sprawdźmy na wykresie dziennym, gdzie kupował gruby. Gruby kupował na tej właśnie świecy. Najdalej postawiony stop loss powinien być na poziomie 87 groszy, bo nawet gdyby okazało się, że gruby kupował na minimum tej sesji giełdowej, co jest niemożliwe, ten poziom 1,02 stanowi najprawdopodobniej średni poziom ceny, po której dokonywał transakcji, ale nawet gdyby kupował wszystkie te akcje na minimum sesji giełdowej, no to w tym momencie gruby zaczyna tracić poniżej 87 groszy. Okaże się, że gruby nie jest tak mądry, jakby się mogło wszystkim wydawać. Podsumowując, w mojej opinii poziom 1,10 w przypadku Rafako jest poziomem kluczowym. W przypadku spółki AWM sygnał kupna mieliśmy po 85 groszy. Jesteśmy po jakimś tam wzroście i warto zastanowić się, co dalej. Zauważamy bardzo mocną strefę oporową w przedziale 2,03-2,04. Spółka wróciła w okolice swoich maksimum z okresu 2015-2017 i ma na ten moment problemy z tym poziomem. Bycie powyżej 2,04 to jest dobrze, bycie poniżej 2,04 to jest źle. Co możemy zrobić? Mamy dwa wyjścia: albo sprzedać, ponieważ mamy opór, i wrócić na rynek w momencie, kiedy pokonamy poziom 2,04. To jest pierwsza opcja. I opcja druga, jeżeli aproksymujemy, że spółka ma fundamentalne podstawy, aby kosztować wyżej, na przykład 2-3 razy tyle od dzisiejszych cen, należy wstawić stop loss na poziom 1,85. To jest poziom kluczowy, jest on o tyle istotny, że poziom na wstędze miesięcznej i poziom na wstędze tygodniowej wypadają w jednym miejscu. Jest to 1,85. Kluczowym poziomem wsparcia dla spółki CRM jest poziom 1,77. Zauważmy, że spółka wykonała nawet ruch powrotny do tego poziomu i po dotknięciu wsparcia właśnie podbija z tego poziomu. Obecny kurs na moment nagrania to jest 2,02. W momencie, jeżeli zbijemy poziom 1,77, to będzie oznaka słabości. Pamiętają Państwo, jak przy omawianiu spółki Rafako podałem górny zakres wstęgi jako target minimalny na 2,06. Rynek w większości przypadków pilnuje się tych poziomów. Zauważmy, że w przypadku spółki CRM target na poziomie 3,17 został dotknięty i spółka, jak widzimy, na ten poziom dość mocno zareagowała. Podsumowując, CRM być powyżej 1,77 to jest dobrze, być poniżej 1,77 to jest źle. I trzy spółki będące w swoim czasie liderami rynkowymi. Biomed, poziom kluczowy to 16,68. Jeżeli zejdziemy poniżej 16,68 to jest źle, bycie powyżej to jest dobrze. W przypadku spółki Biomaxima kluczowy poziom to 32. XTB kluczowy poziom to 16 zł 10 groszy. W lewym dolnym rogu widzimy listę spółek, które omówiłem na poniedziałkowym omówieniu rynku online. Od 01 do CCC, od CCC do IC, od IC do PCR, od PCR do TIM i od TIM do ZUE. Samo omówienie rynku trwało 2 godziny 20 minut. I na zakończenie bardzo ważny wykres. Zauważmy, że na DAX-ie mamy wybicie potrójnego szczytu i wyjście z trójkąta górą. Target minimalny tego ruchu to 14 290. Jeżeli spadniemy poniżej minimum swinga wybijającego potrójny szczyt, to będzie znak, że coś tutaj jest nie tak. Jest to poziom 12 755. Ze względów urlopowych kolejna lupa ukaże się za 2 tygodnie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.